Więc skupię się za chwileczkę na, na temat właśnie tej katastrofy. Zobaczymy, co, co pozwoli, co da się mi zobaczyć. Więc okej, dobrze. Próbuję. To jest, to przed audycją tak mi się skojarzyło, więc nie będę tego dublował, tylko powiem tak, jak mi do mnie to przyszło. Czyli tak. E, uszkodzeniu uległa według mnie mechaniczna rzecz, która odpowiada za sterowność i to sterowność jednej strony, czyli jednego skrzydła. E, I pękła zębatka i nie można było, znaczy upadła całkowita sterowność. I to, tak jak mówię, i poczułem, że to było przyczyną tego, że samolot stracił ciąg i, i, i spadł. Ale jeszcze się skupię na temat właśnie tego samolotu. Potem wrócimy do spraw też żywotnych, do tego, co się może stać na Bliskim Wschodzie. Ja mam wrażenie, że ludzie byli kompletnie świadomi tego, co się dzieje i dostali informację o tym krótko przed, przed katastrofą, o tym, że, że jest awaria jest bardzo, i że mają jakieś pozycje obrać. Była straszna panika. Mam wrażenie, że to, ta, to, to się stało tak błyskawicznie, że nikt nie poniósł cierpienia. Że jakby te wszystkie istoty raptem znalazły się w czymś zaizolowanym. W czymś, co izolowało ich od, od tego, od tej strasznej katastrofy, od tego ognia, od tych wybuchów. To jest ucieczka. Te dusze pouciekały stamtąd. Każdy jakby w swoim kierunku, jak gdyby tam, gdzie pomyślą, tam od razu pojawią się. Także te dusze przez chwilę tam były i, i się rozpierzchły. Myślą, poszły w inne miejsca, w sobie znane miejsca za życia.
Ja mam wrażenie, że to jest taka dezorientacja dla niektórych dusz, że one gdzieś wchodziły w mieście, w ludzi, w sensie w ludzi, między ludzi. Niektórym duszom się wydawało, że już wylądowali, że już są gdzieś. Że to mogło im się tylko wydawać, ta katastrofa, że oni są wśród żywych, że, że się poruszają. Tak jakby te dusze miały jeszcze pewnego rodzaju szok. W takich nagłych zdarzeniach to się nazywa, wizja, tak to nazywa czas mątwy. Czas mątwy, e, czyli tak jak gdyby przyswojenia, że, że się już nie jest tym, czym się było. To tak jakby, jakby dochodząc do czegoś strasznego, e, pojawia się e, wyskoczenie, wy... nie rejestruje, dusza nie rejestruje tego, e, tego cierpienia, mimo że to ułamki sekundy trwa. Po takim zdarzeniu dusza sama musi zacząć zauważać i rozumieć, że jest już poza ciałem, że, że rzeczywistość, w którą się wtapia, już nie jest jej rzeczywistością. Dusza to sama musi zrozumieć, sama musi jak gdyby wywnioskować, zaobserwować. Nie każda dusza szybko to zaobserwuje. Są dusze, które, niektóre dusze długo nie chcą tego zaobserwować, albo wykluczają to, a niektóre dość szybko dochodzą do tego. Ja mam wrażenie, że niektóre dusze jednak jak gdyby po czasie zrozumiały i wróciły w to miejsce. Wracając w to miejsce, musiały sobie już zdawać sprawę z tego, co się stało. A to tylko niektóre dusze. Najdziwniejsze to, że mi się kojarzy, że nie, niektóre dusze odeszły, przeskoczyły jak gdyby z tego miejsca do samol, do, na lotnisko, tam gdzie się robi odprawę i tam jakby koczują albo czekają. To tak jak gdyby wyparte z ich myśli jest to, że stało się to najstraszniejsze, bo przecież oni dalej są, więc nie mogło się stać to najstraszniejsze, bo oni dalej są, funkcjonują, mają te same myśli. Chociaż jest jakoś dziwnie inaczej. Chociaż mija nas wielu ludzi, a nikt nas nie zauważa. Ale dalej jestem.
Tak, bo ta dusza jeszcze jest tu. Ta dusza musi zrozumieć, że odchodzi, że to wszystko musi się dziać w zrozumieniu. Więc w tym pierwotnym czasie dusze na ogół są tu na miejscu. Dopiero z czasem w pełni odchodzą. I potem już trudniej jest dostać znak od takiej duszy, bo ona już przeszła do wymiaru.
Dobrze.
Do jutra, drodzy Państwo. Wszystkiego dobrego.